Om, om, om. Menadżer nam zasnął. Dzień dobry. Jedziemy do Brna. Brniemy do Brna. Mamy blisko, bo zaczynamy nagrania na granicy z Czechami. Właśnie granica przed nami. Tutaj pani pokaże. Z A1 wjedziemy na T1. O, tak tutaj. I za godzinę 50 jesteśmy w Brnie. Tam dzisiaj trening. Piękna pogoda, nie ma już śniegu. Szkoda, że w sumie szkoda, że nie zaczęliśmy nagrania wcześniej, bo tu nie ma w ogóle śniegu. U nas 10 cm z 1 kwietnia i to nie jest żart. A teraz przywitajmy tych z tyłu. Kinga chce się bardzo przywitać.
Siema.
No.
Jeszcze raz?
Nie, już nic, dobra. Jedziemy. Nudy tutaj, nudy. Daleko jeszcze? 33 minuty, 49 km. 6 stopni, pogoda się wyklarowała. Wyjeżdżaliśmy, było 0. Więc może nie będzie tak źle, jak straszyli. Oby tylko nie padało. Konrad dalej śpi. Kinga nie wiadomo. A po prawej mamy trawiaste lotnisko. Aeroklot Wyszków. I tam jest muzeum, tam fajne maszyny stoją. Zaraz je będzie widać, jak tam wejdziemy. Tam są takie maszyny, które nie startują z takiego lotniska, bo tam dalej jadą. Chyba. Mi się wydaje. No, tam właśnie widzicie odrzutowce. Migi czy jakieś tam.
Nic nie widać.
Widać, nie no widać, to na dużym ekranie będzie widać. Samolot. Z wiatrem mam, o, po skarpecie widać. No jesteśmy, tak. Nie opowiem wam tej samej historii, którą przed chwilą opowiadałem, ale przez... No. Zaraz będziemy na trasie. A mamy drugą baterię naładowaną w ogóle? Nie mamy.
Nie.
Jak nagramy objazd trasy? Z jednej baterii? Nie pójdzie chyba. Trzeba to podłączyć. Weź to pani podłącz. Bo nie damy rady trasy objechać. Na jednej baterii, bo ta bateria już nie trzyma tyle co jak była nowa. Dzień dobry, dzień dobry. Team A, parking A, Świętokrzyskie Cycling Academy.
O, musisz tutaj Je to podle abecedy? Nakonec. Jo, a máte, platili jste za parkování.
Tak.
A máte
No, jest, namalowane są napisy.
Gdzie nasz...
Świętokrzyskie, tak.
Ale nie chciała tego wypowiedzieć.
No nie, ale nie wiem gdzie. Powiem ci, że ja tu na razie widzę, wiesz. <laughs> Chłopaki będą oglądać. Nie wiem, gdzie jest nasze, nie ma numerka, nie ma...
10, nie wiem, było coś napisane, ale...
No tak, 10 to nic nie mówi.
No, tutaj tak postawali, że wiesz, nie widać.
Chyba że tam wcześniej. Szybka akcja była, nie? Szybko się rozbiliśmy, przebraliśmy. I wszyscy, my też jedziemy. Konrad! Idziesz do biura?
Tak.
Dobra.
I potem sobie na trasę przejdę kawałek.
Dobra, ja zamknę auto jak coś, telefon mam ze sobą.
Dobra. Znaczy ja sobie będę chodził po trasie, to bym chyba...
No dobra, nie będzie pełnego przejazdu rundy, ale odcinki takie ciekawsze będą. Wjeżdżamy. Tu po starcie się właśnie robi whip. Za wolno idziemy. Nie zrobimy whipa z takiej prędkości. I tu są boksy.
Trochę jak na przełaju.
Jest boks. Po prawej ja będzie gdzieś tutaj.
Ale fajna trawa.
Fantastycznie. W sumie dobrze, że nie jest tak do końca sucho. Startówka idzie tam, a tak runda idzie tu. Ogień szopie. Jedź, jedź, śmiało. I rock garden pod górę.
Dobrý.
A co tu rzeźbić? Jak to na strzał przechodzi. Wszystko jedno którędy. A jednak jedna leży. O nie, ja tego nie nagrałem. Nie nagrałem najlepszego zjazdu, ale jaja.
Wracamy.
Nie no, jeszcze będziemy jechać jedną rundę, to mam nadzieję, że starczy baterii, bo jest najfajniejszy zjazd na całej trasie. Jeszcze ten rock gardenik na końcu taki szybki.
A tu jest tutaj tych rozgarnieniu.
Dużo. To był pierwszy i to taki najłatwiejszy. Ale zaraz do tego dojdziemy. No i takie właśnie są tutaj podjazdy. Po prostu dajesz gazu i jedziesz prosto. Nic nie omijasz. Nie ma wybierania kamieni. No chłodno jest, chłodno, ale i tak lepiej niż się spodziewaliśmy po prognozach. I zaraz dojdziemy do rock gardenów numer 2, ale jeszcze trochę do góry. Ten pierwszy będzie taki chodnikowy trochę rock garden, taki fajny dość. O właśnie ten. Chodnikowy, czyli taki ułożony, na płasko dość. Uhu! No tam jest najfajniejszy rock garden na tej trasie. Jak ktoś zjeżdża, wygląda łatwy, nie? Ale tak zawsze. Żyjesz? Dobra, to lecimy dalej. A, tu też jest teraz fajny zjazd w sumie. Tu też jest fajny zjazd. Ale fajny, bo jest lekko wilgotno. Nie tak jak w 2019, kiedy było kompletnie sucho. Jak się tu zjeżdżało, to nie było nic widać, jak się tak jechało. Teraz jest całkiem stabilny. I tu jest drugi fidl.
Co taka strata?
Szybciej jechać, bo
<laughs> Dobra, na drugiej pojedziemy szybciej.
szybciej jest gładko. Gdzie jest bardziej gładko.
No i tu jest boks drugi, no. No i tak jedziemy dłuższą chwilę tym asfalcikiem. Nie za mocno nachylonym. 9%. No to wiadomo, jak jest 9%, to trzeba jechać 30 na godzinę na wyścigu, żeby to miało sens. No ale na objeździe można spokojniej. I zaraz zawiniemy do góry jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Aż tam widać tych, co jadą wyżej. I lecimy sobie dalej do góry. Gdzie? I kolejna zawrotka do góry. I do góry, i do góry. I jeszcze raz zawrotka. I będziemy na szczycie najtrudniejszego Rock Gardena. Ale Lipton, kobiety nie jadą tego zjazdu. Nie no. Zobaczcie, wy w lewo. Nie macie tego zjazdu i tego podjazdu.
To co najlepsze.
To najlepsze to zabrali.
Zjazd, nie?
No. No nic, ja zjadę z Dobra, ja zjadę.
To jest początek tego Rock Gardena.
Poczekajcie tu na mnie, nie?
Dobrze.
Czy postaram się zjechać? Nie no. Jak można to kobietom zamknąć? Przecież to nawet nie było trudne. Nie rozumiem, jakby było mokro. Ale po suchym to jest dość proste.
Jo, hele, prosím tě.
Tak, tego, no ale trzeba wrócić na górę. Więc wracam. Mam wrażenie, że w 2019 były trudniejsze te kamienie. Albo ja byłem słabszy. Pokażę to jeszcze raz. Z góry. No tam na dole jest nierówno, ale się trzyma linię. O! JBG tu. Jadą. Żyją. Dobra, lećmy dalej w takim razie. No co? Zabrali wam tą przyjemność. Dobra, leci. Ale tutaj, no ten jest ciekawszy. Są chodniki.
Guma cała. O, dziewczyny się zatrzymały jednak. Co wy dygałyście? Z lewej do prawej najlepiej, jak zjeżdżasz, nie skaczesz.
Z lewej do prawej.
Tak.
Z lewej do prawej?
Tu lewą, a tu prawą. O właśnie. Właśnie dlatego.
My?
Hej.
Pany.
Uwaga. No. Elegancko. I tu się trzymasz lewej. Śmiało, śmiało. I do prawej. Elegancko. Chyba że się lata, to się leci prosto. No ale to na następnej rundzie może. Wszyscy żywi?
Ja z tyłu.
To jest tylko na pierwszej rundzie straszne, bo tak wygląda, dojeżdżasz nie próg, nie wiesz co dalej.
Nie no, właśnie nie wiedziałam, co tam jest.
Ale to są dwie opcje. Jak jedziesz wolno, to zjeżdżasz to bez problemu. Ale jak zaczynasz jechać trochę szybciej, to siłą rzeczy cię podrzuci.
Nie no, nawet kamienie są ładnie poukładane.
A lądowanie jest, no, tu są te rock gardeny takie chodnikowe. A mówię, a ten jeden, który jest fajny, to wam zamknęli.
No, ale wiadomo, zawsze warto stanąć i obczaić niż na pałę czasem, nie?
No, no. Ale tamten jest fajny. I się tak delikatnie zaczyna, a potem się lekko utrudnia, no.
Który tamten? Po prawej?
No teraz to już końcowa. Fajny taki ten wyścig. Taka trasa trochę bike parkowa, nie?
No.
Singielki, hopki.
Ale to takiej fajnej prędkości wyścigowej to...
No i na bombie. <laughs> No zaczyna się robić, ale nie, no ale zawsze lepsza taka trasa niż takie Langolois.
No to na pewno.
<laughs> No. No w zasadzie końcówka do mety. I będziemy. Pierwszy zjazd muszę nagrać jeszcze raz, bo nie wcisnąłem. Nie, to jeszcze Rock Garden przecież.
Można w zasadzie na pałę go pojechać. Linia jest na tyle wyjeżdżona, że widać, gdzie kto jeździ. Ale nie potrafię. Co my tu mamy? Coś ciekawego? A nie. Kinga chętnie jedzie. No dobra, czyli leci. Hej! Komplet wyjechał. Komplet rundę zaliczył. Nie jest źle. Nie jest źle. A co to za biegacze? To się skacze. O nie. Dobra, zróbmy pauzę, bo dziewczyny nie przejadą, już widzę. A jak jedziesz sobie stabilnie, zobacz. No. Może być. No dobra, drugi raz tego samego błędu nie popełnię. I pokażę teraz pierwszy zjazd. Marta przodem? Może być. Zawsze to lepiej widać, jak ktoś jedzie z przodu. Nie no, bajera jest naprawdę. No, już myślałem, że zwolnisz, mówię, kurde, ja nie mam limitu.
Nie, musiałam dokręcić, bo... No.
<laughs> Fajne to było. Że tak powiem, ta sekcja to jest taki o sztos. Po to się podjeżdża na górę, żeby czymś takim właśnie zjeżdżać, a nie szutrówką. No.
Tu się nawet nie podjeżdża.
Tu 8%. No, <laughs> nie podjeżdża się faktycznie.
To chyba nie muszę. Nie patrzę nigdy na procent, jak podjeżdża.
No. No. Spadło na 7.
To moje mają do 30.
Na górę wiedzieć, no i no jedziemy na górę, jedziemy. No i teraz ten rock garden pod górę, na którym się nic nie omija. Po prostu się jedzie prosto. Wszystko jedno którędy. Marta sobie obrała tą ścieżkę, ja sobie tą. I też przejadę. Nie ma to większego znaczenia. Moc, energia. No, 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 no. <laughs> No jeszcze raz rock garden, a co tam? Tak jest. I baterii jeszcze starczyło. No i od razu polecimy w dalszy ciąg zjazdu, żeby tak pokazać to w całości. To jest kawałek wypłaszczenia, to jest miejsce, gdzie runda się zapętla, czyli tak, za chwilę będziemy jechać tam, zrobimy tam tą górną pętelkę, przejdziemy pod mostkiem, teraz jechaliśmy górą mostkiem i będziemy znowu tutaj. Dla kibiców sztosik. Tak powinno właśnie to wyglądać. No i tak naprawdę po tym długim podjeździe, no to lecisz tego rock gardena, kawałek płaskiego plus stoi, cały czas jest w dół, nie? No, fajnie, podoba mi się. Trafiło się koło, to jadę. A ja pojadę górną, zobaczymy. O, gorsza górna. Bo potem ciężko tutaj. Teraz też trzeba w górną pojechać. Trochę niestabilny grunt. Na szczęście końcówka wybetonowana. <laughs> Dobry Max. To znowu łapiemy koło.
Pozdrawiam Mateusza.
Przemka złapałem i Mateusza złapałem na kamieniu.
No bo to jest męska sekcja.
Także ciebie złapałem.
No.
Jak?
Czyli co teraz tam takie?
Ale ten Rock Garden jest lepszy niż był, w sensie łatwiejszy trochę.
Tak?
No.
Kurwa, ci z kielichu to mało się nie zabili jeden na drugim.
Dobra. No my jesteśmy chwilę przed tobą tak naprawdę, nie? Jeden podjazd, jeden zjazd i jesteś za nami. No dobra, ostatni zjazd. I do bazy. A tam jechała. I na początku. To jest taka nieprzyjemna hopa. Można by spróbować latać, ale jak coś nie pójdzie, to na dół tam widzicie po prawo. I w dół można ładnie przypikować. Więc no risk. Fakt, że no risk, no fun, ale nie aż tak. Ale driftery. I do ścianki. Już nie wyłączam. Czy dam radę zaatakować na finish? Chyba nie. Ale idzie na kadencji. Ale patrz, jaka złota kaseta. Kurde.
Ale jaki rower się Chyba dwa.
Igl. No nie? Idzie dobrze. Łapiemy się na koło. Aero, tunel. <laughs> No tu jakieś warszawiaki chyba. Dobra, będę finiszował. No i przegrałem finish. Niestety. O i Mati jest nawet. Kurczę, tak jesteście w komplecie, to może jakieś zdjęcie wam zrobię pod tym. Pojechali nad rzeczką, przejdą przez mostek, będą w hotelu. A my musimy dookoła, na duży mostek. Zaraz będziemy.
To je ta role, jak zajistíš to, že si nedostanú a budou
Tam są sąsiadki. Za ścianą. Tam jest nasza fura, a w tamtym hotelu śpią prawie wszyscy Polacy. A my śpimy tu. O. <laughs> A i Mati, jakie ujęcie właśnie nagrywam. A Mati spod prysznica wyszedł. Nie no dobra. Bo 18+ będę musiał oznaczyć.
Dobra, to ja idę się myć teraz. A Konrad jak zwykle nic nie robi. <laughs> Wiedziałem. Tak, stwierdziłem, że zrobię dwa filmy, czyli jeden będzie z podróży i objazdu trasy, a jutro będzie race day.
Jak vlastně je to s váma? Pracujete nebo studujete?
Tak, Konrad?
Tak jest.
Já studuju vysokou školu
No, dobrze.
Subskrybujcie.
a do toho pracuji pro firmu, která prodává doplňky výživy.
<laughs> Dajcie kciuki, dzwoneczki, bo nie usłyszycie żadnej pioseneczki i tak dalej.
Takže já si to vždycky nějak udělám, abych na ten trénink měl čas.
Kinga się ogarnia, a my siedzimy przy kawie.
Tím, že nechodíme každý den, tak třikrát v týdnu se to dá zkombinovat i s tou školou, i s tou prací.
Także do zobaczenia.
Nějak jde to.
Chłopaki się. O.
Petře, já jsem četla takovou zajímavou věc, kterou možná dokážete budoucnosti.
<laughs> Bye.